Dzisiaj nagramy sobie grę o nazwie Hill Climb Racing.
A tutaj ja.
Widzicie, ile mamy pieniędzy? Chcecie poradnik na to, jak zdobyć tyle pieniędzy?
Tutaj ja jestem.
Tu jest mój kolega Kuba. Przedstaw się.
Kuba jestem. Nagrywamy razem filmy.
Wpadajcie na kanał
Dzisiaj też będzie ten.
Dzisiaj.
Nagramy, jak gramy w Polsce.
Mołdawia.
No nie szybciej!
Dobra, ale zaczniemy innym samochodem. Weźmiemy sobie może...
Chcę zakazać rosołu w niedzielę.
O, sorry za reklamy w tle, czasami się pojawiają.
1 kilogram migdałów.
Chcecie poradnik, jak mieć tyle pieniędzy w Hill Climb Racing, to wam potem to...
My to mamy wszystkie auta.
Tak, my mamy wszystkie auta. No właśnie przez te pieniądze, zobaczcie, ile mamy gemów. Kupimy nitro. Dobra, chwilowe cięcie było. Bierzemy samochód szybki. Jest szybki samochód.
No
Ulepszamy go na maksa.
kasa nam płynie, ale mamy tak dużo.
No, hopę. Dobra, na max.
Gdzie się to tego?
No. No dobra, ulepszone jest wszystko na maksa. Więc dajemy... Sorry, będzie chwilowe cięcie. No dobra, to zaczynamy.
To lubi czajnika.
Kto lubi czajnika?
Albo miska.
Wow! Ale to auto jeździ! Chłopie. Co jest?
Najlepsze auto na świecie.
No, zaczniemy od nowa. Jeszcze raz. Dobra, za 3, 2, 1 używamy nitro.
No,
Woo!
auto to odpada.
Dobra, ale weźmiemy inną. Pokażemy wam, jak lata się samochodami. Chcecie zobaczyć? Bierzemy taki motorek.
Ja lubię
Bierzemy wieś. Robimy start i robicie tak. Gdy macie nitro, najeżdżacie, nie wiem, na
górkę.
jakąś górkę, zaraz znajdziemy, o tą na przykład i patrzcie. Lecimy w kosmos. Uuu.
Szkoda, że nie ma w tej grze BMX-ów.
Szkoda, szkoda, ale trudno.
Jaki mały znowu jak BMX.
Widzowie, zostawcie lajka, subskrypcję obowiązkowo, bo kto nie zostawi subskrypcji, nie kocha mamy. Więc obowiązkowo like i subskrypcja.
A teraz mamy
A w komentarzu piszcie hashtag racing, to wam przypnę serduszko.
jak ten, taką mam zagadkę dla was. Jak da się 10 subskrypcji, to nagrywamy mega fajny film z
Tak, nagramy specjał. Brakuje jednego
jednego, kto da, to będziemy takie to będziemy już lepsze filmy robić.
subskrybenta. Tak, będziemy filmy nagrywać po pół godziny na przykład. Czy mocniejsze na przykład.
Na przykład jak tańczymy,
Jak tańczymy, bijemy się, tylko muszę się na razie nie będziemy się bić, bo złamałem rękę i nie mogę zbytnio.
ale jak przejdzie mu to,
Jak mi przejdzie dosłownie, no jak mi przejdzie, to będziemy dalej nagrywać walki i takie tam dalej. I jeszcze jedna rzecz.
ale tylko jeden sub.
Piszcie w komentarzach, albo ja zrobię ankietę, co jest lepsze. Xbox czy PS-y.
Na przykład taki jak ja mam PS4.
Na przykład mój kolega ma PS4, ja będę kupywać Xboxa Series S. O nie, już chyba raczej nie pojedziemy dalej. No nie.
My tu na ten do mnie przychodzi i gramy sobie kariera menadżera.
No, w FIFA 22 polecam.
Ale tylko kto da jeden sub, to nagramy suba znaczy, to damy
Suba. No, dobra. Koniec tego filmu.
nara.
Naura.